Cześć. A dzisiaj po dłuższej, nie da się ukryć, przerwie, mam dla Was taką oto konstrukcję firmy Yale od widza Grzegorza, co przyjechała. I cóż, spróbujemy sobie ją rozpakować. Tu jest ósemeczka. No i jak wyjmiemy ją z pudełka, to spróbujemy ją zaatakować wytrychem finezyjnie. I tyle wstępu. Nie było mi jakiś czas, nie ukrywam, że ostatnio mam trochę zawirowań w życiu prywatno-zawodowym. No i też muszę powiedzieć, że jest jakieś takie wypalenie, tak? <laughs> Ten content z otwierania zamków, no te swoje hobby też gdzieś tam mam okresy, gdzie no nie chcę mi się tego robić, tak? Gdzieś tam muszę złapać jakiś oddech. No i taki pewnie te parę tygodni ostatnich ze trzy to <laughs> było też na to. Nie obiecuję, że w najbliższym czasie filmy częściej będą się pojawiały. Postaram się, ale nie chcę obiecywać. Dobra, i tyle. <clears throat> Zróbmy, <laughs> wypakujmy to cudo. Zanim wypakujemy, możemy rzucić okiem na klucz, że nie jest źle, nie jest on taki zupełnie płaski, <laughs> w sensie takie zęby mało zróżnicowane. Tutaj widać na środku taki wyższy pin, na początku niski. Dobra, zobaczymy, czy da się to ugryźć rejkiem. Tymczasem próbujmy. <laughs> Źle trafiłem, <laughs> ale już wracam do mojego scyzoryka, żeby to wypakować. No, w sumie tak trafiłem na całkiem, całkiem spoko, ale tutaj są klucze, tam pod spodem, dobra. No to mamy przynajmniej tą część zaopiekowaną. Klucze zostawię w środku. No a tymczasem wyjmijmy sobie konstrukcję jalowską. Kłódka dosyć ciężka, nie najmniejsza, no i ciekawa, gruby pałąk. Molybdenum, to pewnie jest jakaś, tak, czy to mieszanka, czy też no, informacja, że jest to z tego albo z domieszką tego wykonany pałąk, pewnie twardy. Spróbuję sprawdzić, jak ktoś wie, jak to przetłumaczyć i co to oznacza, niech to znać. A tymczasem, a no właśnie, klucze mówię, że porzucę, ale może je jednak wydobędziemy i zobaczymy konstrukcję. Są w środku kulki, więc nie da się tego się raczej, no, nie uda się tego, szimowanie tu nic nie da. Śrubę, którą widzicie, to jest do wyjęcia zamka po udanym spikowaniu. Spróbujemy to zrobić. No, konstrukcja sprawia wrażenie solidnej. Nie da się wyjąć klucza po otworzeniu, dopiero jak Ciśniemy, to klucz wychodzi. Dobra. Tutaj mam wytrychy, które spróbujemy sobie dobrać za chwilę. To są te cieńsze, te chwila. Tak, to są te takie węższe. Nie wiem, czy będą potrzebne, zaraz zobaczymy. Tutaj są troszkę grubsze. Tymczasem spróbujmy dobrać napinacz do rejka. Spróbujemy to otworzyć rejkiem. Wydaje mi się, że może się nie udać, bo wycięcie tych pinów jest na kluczu dosyć zróżnicowane, a ja też nie za bardzo wiem, czy są tutaj jakieś piny zabezpieczające. No to trochę. No ale spróbujemy. Pożyjemy, zobaczymy. Z tych grubszych tu mam parę sztuk ciekawych. Tutaj nie wcisnę za bardzo rejka chyba przy jednoczesnym napinaniu. No tak, tu będzie tego rejka będzie ciężko tu umieścić. No spróbujemy <laughs> jeszcze chwilkę coś znaleźć, co pomoże. No ale pewnie przejdziemy zaraz do pikowania pin po pinie. No, wydaje mi się, że jakiś sukces tutaj to chyba nie za bardzo. False set jakiś był. Dobra, wiecie co, nie ma chyba co. Tutaj jest dosyć, no, tak naprawdę mało miejsca. Te piny są powycinane. No może jeszcze tak odgórnie spróbuję jakimś CP-rejkiem. <clears throat> Zdecydowanie, zdecydowanie czuć to, że jakiś taki false set nam się udało zrobić, ale... O, <laughs> myślałem, że się udało, nie. Ale nie więcej. Dobra, nie ma co tutaj już męczyć się z rejkowaniem. Odłożę rejki na bok i spróbujemy może tą sztuką i tą na początek, a chyba któryś z tych napinaczy się nada, tylko tym razem oddolnie. O, idealny. No dobra. Spróbujemy tym.
Dobra, <laughs> idzie jak idzie. Sorki za tę baterię. No geneza jest taka, że miałem baterię włożoną, której nie używałem długo. Znaczy kamera po prostu parę tygodni była nieużywana, pokazywało mi 30 minut nagrywania, tymczasem nawet więcej. Tymczasem, jak się okazało, no te nagrywanie nagle się skończyło. Włożyłem teraz starą baterię w poprzednią, która była gdzieś tam w ładowarce wsadzona, więc mam nadzieję, że uda się tutaj coś z tą kłódką powalczyć. Przepraszam Was bardzo, miało to być powiedzmy jednym ciągiem, no niestety nie udało się, w sensie no bez cięć. No dobra, no ale dość paplania, spróbujmy dalej to pikować. No dobra. Rejkiem, pamiętacie, tam się false robił, ale nic poza tym ciekawego się nie robiło. No teraz też lekko na drugim pinie. Generalnie jest feedback, nie wiem, czy on jest taki superowski, ale jest <laughs> na tych pinach. No i tak próbujemy szukać czegoś, co gada. Chyba za bardzo. Znaczy w sensie przycisnąłem pin, ale chyba jesteśmy na dobrej drodze. Coś być może przyciśnięte. Gdzieś jest, no ale poszukajmy czegoś, co gada. <laughs> Dawno, dawno nie pikowałem i powiem wam, że te mięśnie paluchów to jednak trzeba ćwiczyć. O! <laughs> Wcisnąłem, przycisnąłem, odpuściłem i kłódka stoi otworem. No, nie jest to jakieś super szybkie, trywialne. Nie dało się tego zrobić rejkiem, przynajmniej tymi rejkami i z tymi wytrychami, których ja używałem. Zajrzyjmy sobie do tej konstrukcji. <laughs> Powiedziałem zajrzyjmy, ale oczywiście... Uff, dzięki Bogu. Już myślałem, że ale śrubokrętu to nie mogłem sobie wcześniej przygotować, nie? Dobra, mam pod ręką.
Tutaj jest śruba, która powinna po odkręceniu pozwolić mi zajrzeć do zamka. Te śrubokręty w ogóle, <laughs> co tu widzicie, to ja kupiłem kiedyś w pierwszej pracy swojej, lat temu, no jakiś 2000 rok, 2001 i do tej pory one działają, mimo tego, że nie są, są kiepskie, bo mają krótki, to już mi parę się jakby gdzieś tam ułamało tych rączek, one nie są do końca, są płytko w miarę, no tak do połowy może zanurzone, ale powiem wam, że szacun tyle lat <laughs> i nie są zjechane i dają radę. Dobra. Chyba już, o, dobra, mamy to. Tu jest zamek, teraz jak ten zamek wyjęliśmy, to najpewniej będziemy mogli też wyjąć pałąk. Być może będzie się to wiązało z przekręceniem tamtych elementów w środku. Tutaj by się powinien przydać płaszczak. A być może coś jeszcze trzeba wykonać, żeby to zrobić. Kulkę, jak widzicie, mamy na wierzchu. Znaczy tak, pewnie trzeba wyciągnąć element. Tutaj jest. Dobra, nie będę teraz tego dłubał, bo mi za bardziej zależy na tym, jakie tu piny siedzą, niż na tym, jak tutaj to jest zbudowane. Zaraz może po tym, jak piny wyciągniemy, spróbujemy wyjąć też, rozbebeszyć tą kłódkę bardziej. Tutaj dwie malutkie śrubki, więc nie będzie trzeba walczyć z <laughs> żadną omegą, tudzież pierścieniem zaciskowym. Ciekawe, czy ten nie zadziała, ale spokojnie. Ja tu mam takie bardziej precyzyjne śrubokręciki i one powinny już mieć coś, czym będę mógł <laughs> realnie powalczyć z tymi. Wydaje mi się, że któryś z tych będzie ok. Jeszcze jak to znajdę. Ok. Nie chcę tego zjechać, bo jak te śruby mi się <laughs> jak te śruby mi się zjadą, to już ich nie odkręcę za łatwo. Dobra. Jedna już. No i ciekawy jestem sam pinów, bo dawały feedback trochę jak hantelki, ale z drugiej strony z tym takim przyciśnięciem, poluzowaniem i wtedy się otworzył zamek, to takie jeszcze się z czymś takim chyba nie spotkałem. Przypadek, czy też coś innego niż przypadek? Dobra. Tam są te piny. Dobrze, zróbmy tak, że ja to obrócę O, to powinno się przyblokować. Dobra, i teraz wyciągniemy zamek, to te piny właściwe powinny zostać na miejscu, natomiast taka jest teoria oczywiście. O. Z oporami, ale idzie. <laughs> Nie chcę tu wszystkiego wysypać. O, powiedziałem, nie chcę wysypać i chyba właśnie wysypałem. Dobra, coś mi tutaj nawet wystrzeliło. Zobaczmy najpierw te piny, które są w rdzeniu, te, które gadają z kipiny, z kluczem. I one są klasyczne, bez fajerwerków. Jest ich 6. No może jeden jest z tych pinów taki, że ma przeciwdziałać przy wierceniu. Jest po prostu stalowy, tak? Nie mosiężny. Po kolorze można poznać. No dobra, tutaj już sprężynkę jedną zgubiłem. Strasznie duży, znaczy duży opór stawiało mi ten rdzeń przy wyjmowaniu. No i tutaj nam się posypały, już nie ma co. <laughs> Jak to u mnie zresztą zwykle. No dobra, już widzę, że są dwie hantelki. Sprężynki wszystkie standardowe. Tu są dwie hantelki. Jeden pin standardowy, taki kołek. O, tu trzecia hantelka. Różnej długości są wszystkie te piny, to też warte jest uwagi. Czasami powiedzmy zarówno kipiny, jak i te takie właściwe piny są różnych długości. No i wiecie co, i niestety chyba więcej. <laughs> O nie, stop, chciałem powiedzieć więcej, nie znajdę, tada. Piąta i mała szósta. Więc dobrze podejrzewam, że są, przynajmniej tak czułem, że są te hantelki. 5 hantelek, jeden pin jest klasyczny i to był też jeden z powodów, dla którego nie udało się rejkować, no ale też wycięcie klucza. Przypominam, no ono może nie jest jakieś super, super powycinane, ale ten pin jest wciśnięty prawie do końca, praktycznie do końca, ten prawie do końca, natomiast tu jest wysoki pin. Wkładając rejka, o, coś takiego, no to ja tutaj czeszę te piny i prawie zawsze no, przecisnę tego pina, który tak trochę wystaje, Próbując wcisnąć tego tam małego, <laughs> tego niskiego pierwszego, no nie za bardzo jest tutaj podejście do jakiegoś rejkowania. To czasami się może udać jakimś fartem, ale no to tak trochę przypadkowo by było. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Przepraszam was za to zerwanie o burza idzie, nie wiem, czy będzie słuchać. Kolejna, za to zerwanie <laughs> no, prądu w kamerze. I tyle chyba. W ogóle to fajnie, lubię, lubię, lubię kłódki, które da się demontować. Grzegorzu, <laughs> dzięki za podesłanie. To konstrukcja, powiem szczerze, myślałem, że będzie z nią odrobinę łatwiej. Tak mówię, o taka, no, dosyć prosta, dosyć otwarta. No, poszło nie za długo, nie za krótko, ale przez chwilę myślałem, że może rejk pójdzie, że to jednak nie ma żadnych pinów zabezpieczających. No, jednak w połączeniu z wycięciem klucza i pinami, no, rejkowanie chyba nie ma za dużego sensu. Dobra, to tyle. Ja sobie to potem poskładam. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. No i te przewierceniowe są też tutaj kołeczki. Nie dość, że ten jeden, to jeszcze tutaj z boku powsadzane. W rdzeniu widać. Dobra. Cześć.